Słuchajcie, dzień dobry, witamy serdecznie, Maciek Cylupa.
I Szymon Jabłkowski.
Jesteśmy po czwartym dzień finałów Pucharu Ameryki. E, jesteśmy trochę zdenerwowani i źli, ponieważ e, niestety mm, YouTube nam robi mm, trochę pod górkę, nie możemy wam wrzucić tego, co chcieliśmy wam wrzucić. A już pocięliśmy to wszystko na tak krótkie fragmenciki, że wyglądało, że, że będzie dobrze, ale nie jest dobrze. Niestety mm, nie jesteśmy w stanie wam pokazać dzisiejszych zmagań tu na YouTubie w takiej ilości, żeby to miało jakikolwiek sens, bo możemy sobie pogadać pół godziny tutaj gadającej głowy, ale chyba nie o to wam chodzi. Więc znowu powtarzamy numer z Facebookiem i wrzucamy pełne studio dwudziestosześciominutowe na Facebooka, gdzie będziecie mieli pełną analizę tego, co się dzisiaj wydarzyło, a działo się sporo. Szymon, powiesz, co się działo krótko dzisiaj?
Zaczęliśmy od remisowej sytuacji trzy trzy. Przez pierwsze trzy dni było zawsze jeden jeden dla danego dnia. No i dzisiaj nadeszło przełamanie. Przełamanie, którego się nie spodziewaliśmy, bo bardzo słaby wiatr, który miał premiować załogę włoską. I rzeczywiście Włosi świetnie sobie poradzili w pierwszym prestarcie. Spithill po raz kolejny załatwił Berlinga. I wyglądało na to, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, ale Włosi byli na tyle wolniejsi w związku z doborem foka, bo wybrali sobie większy żagiel na ten pierwszy wyścig, a wiało więcej niż się spodziewali, więc błąd tak naprawdę teamu meteorologicznego, że Nowozelandczycy cały czas deptali im po piętach. Deptali im po piętach aż do wymuszonego błędu na dolnej bramce. Włosi musieli wykonywać rufę tuż przed okrążaniem znaku. Tam było bardzo ciasno i wchodzili z prędkością dwudziestu węzłów mniej więcej na dolny znak i pojechali w kierunku lewej strony, która miała być korzystniejsza. Nowozelandczycy tuż za nimi z prędkością prawie dwa razy większą zrobili od razu zwrot na tym znaku. Gdyby Włosi od razu odpowiedzieli zwrotem, być może udałoby im się utrzymać prowadzenie trochę dłużej, chociaż przewaga prędkości na halsie wynosiła około dwóch, trzech węzłów na korzyść Emirates Team New Zealand, więc najprawdopodobniej i tak nie udałoby im się wybronić tego punkciku z siódmego wyścigu.
Siódmy wyścig, słuchajcie, więcej szczegółów zobaczycie na Facebooku, link zaraz tu będzie poniżej. Tam będziemy mieli analizę wideo i więcej szczegółów i nasze komentarze. Wyścig ósmy, to może ja krótko powiem. Znowu Spithill z Brunim. E, troszkę, nawet nie troszkę, sporo wieźli e, Berlinga w pole, wystartowali lepiej.
Zmusili go do zwrotu szybko, ucieczki w prawą stronę, uzyskali przewagę i prowadzili ten wyścig całkiem komfortowo. Do tego stopnia, że na pełnym, na pełnym Nowozelandczycy próbowali atakować, zbliżali się wprawdzie do nich na pełnym i byli, byli, byli szybcy i była szansa dla Nowozelandczyków, że Włochów wyprzedzą. Zaatakowali rufą po rufie, wpadli do wody i już się z tej wody nie wydostali. Słuchajcie, Włosi polecieli dalej, Nowo-, Nowozelandczycy zostali. Przewaga Włochów wzrosła do dwa i pół kilometra, cztery i pół minuty na dolnej bramce, taka była przewaga i przed ostatnią górną bramką Nowo-, Włosi nie utrzymali łódki na foilu, było mało wiatru, wpadli do wody i, i w tej wodzie zostali. Ominęli górną bramkę, starali się łódkę rozpędzić, próbowali połówkami od lewej do prawej strony, wyglądało to komicznie. Wyjeżdżali nawet poza, tra-, poza granicę trasy, dostawali kary, ale w międzyczasie Nowozelandczycy odzyskali ciśnienie na żaglach, wyszli z wody, nadrobili te <laughs> dwa kilometry straty, dogonili Włochów i wyprzedzili, dojechali na metę jako pierwsi z przewagą ponad czterech minut. Jak to mówi klasyk polskiego matchracingu, disaster pełen dla Włochów, dwa zero dzisiaj i pięć do trzech, tak się kończy ten dzisiejszy dzień. Włosi wyglądali na wodzie niestety żeglarsko lepiej, tak? Natomiast niestety wynik jest dla nich niekorzystny. I tyle tu możemy Wam powiedzieć w skrócie, co się dzisiaj wydarzyło. Przepraszamy za to, że nie ma wideo, ale zapraszamy na pełne wideo i na pełne nasze komentarze, analizy, spekulacje i, i ocenę detali na Facebooka. Link tu, link tu poniżej. I tyle. No, a YouTube'owi na razie dziękujemy, dziękujemy za pomoc w organizacji, w organizacji tego, tego wydarzenia i transmisji.
Ale chciałem powiedzieć, że wiemy, że większość Was kibicuje Luna Rosie, więc powiemy tak może dla zachęty, że nasze studio facebookowe skończyło się pozytywnym akcentem dla Włochów i nie skreślajmy ich, bo ich szanse cały czas są bardzo duże. Te dzisiejsze wyścigi nie oznaczają, że Nowozelandczycy nagle gdzieś znaleźli jakąś przewagę. Co prawda z niektórymi problemami sobie poradzili, ale jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że Włosi odrobią tą stratę, więc zapraszamy na pełne studio, dokładniejszą analizę. I co?
Pamiętajcie tylko, że my się cały czas mylimy, więc yy, nigdy nic nie wiadomo. Nigdy nic nie wiadomo.
Tak, to prawda.
Słuchajcie.
Nie mylimy się tylko z tym, jak zapraszamy Was na nocne oglądanie o czwartej na profilu facebookowym Polish Match Tour.
A potem nie ma wyści- a potem nie ma wyścigu, bo nie ma wiatru.
I No właśnie, więc nie wiem, jak będzie dzisiaj, bo prognoza jest znowu na bardzo słaby wiatr, ale później już powinno być lepiej, więc do końca Pucharu Ameryki jesteśmy z wami, niezależnie od tego, czy YouTube nam na to pozwoli, czy nie.
Słuchajcie, pięć trzy dla Nowej Zelandii, jutro może być ostatni dzień, bo jeśli wygrają dwa wyścigi, jest siedem do trzech i po Pucharze Ameryki, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Zapraszamy jeszcze raz. Facebook, pełna wersja tego studia, dwadzieścia sześć minut z analizami. Zapraszamy, przepraszamy za zmianę, ale musimy tak zrobić, żeby zachować jakość tego, co chcemy dla Was zrobić, czyli jakby merytorycznie się obronić. Nie da się tego zrobić na, na, na YouTubie, niestety. YouTube nas blokuje, bo twierdzi, że wykorzystujemy bezprawnie materiały z Pucharu Ameryki, a mamy na to licencję, ale nie będziemy się z nimi kłócić, bo to trwa trzydzieści dni, to nie ma sensu. Więc yy, Facebook, a jutro wracamy tutaj znowu, może się uda tym razem i nas przepuści ten piękny automat, yy, mocno myślący, algorytm yy, bezduszny. Dziękujemy, żegnamy się yy, na razie na dzisiaj. Szymon Jabłkowski.
I Maciek Cylupa.
Widzimy się na Facebooku.
Do zobaczenia na Facebooku.